Myśl ta daje do myślenia. W myślach Mordka się zanurzył. Z jednej strony król bogaty, z drugiej strony problem duży. Jakby człowiek nie główkował, sprawy nie rozwiąże prosto. Więc Mordechaj, chociaż mędrzec, wojnę z sobą ma żydowską.
Wojuj, wuju Mordechaju.
Mimo że to walka znojna.
Wojnę wygraj sam ze sobą.
Bo to jest żydowska wojna.
I co ja mam robić? Z jednej strony, jak on się ożeni z Esterką, to ona będzie miała wszystkiego po sam w bród. Ona będzie miała stół zastanowiony kiełbasą myśliwską i mortadelą, pierogami leniwymi i pracowitymi i wszystkim tym, co jej tylko ślinka na język przyniesie. Ale z drugiej strony to ja zostanę z Barszebą i kto ją weźmie? Jakiś rozwodnik z Pabianic. A na dodatek Ahaszwerosz to goj. No, goj, nie goj, ale on jest król. A jak on jest król, to prawie jak nie goj. No ale przecież on ma żonę. I żeby tylko jedną. Ale on ma cały harem. No, ale na biednego nie trafiło. Oj, muszę już iść, bo zbliża tu się wielki Haman. Twój wezyr, założyciel Al-Kaidy, Al-Fatahu i Alibabek. Tego mu Żydzi nigdy nie wybaczą. Zakwita raz, tylko raz, biały kwiat.